Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Witam osoby spod znaku wodnika na czytaniu tygodniowym od 12 do 18 kwietnia. Kochani, zapraszam serdecznie. Zobaczymy, jakie tu będą towarzyszyły Wam energie, jakie wskazówki może tutaj pokazać nam tarot. Kochani, zaraz wszystko, drodzy wodnicy, zobaczymy. Zapraszam do wysłuchania. Moi drodzy, wchodzicie do tego przyszłego tygodnia z energią karty szóstki kielichów. Moi kochani, jest to energia bardzo pozytywna, ponieważ mówi o takiej radości, wręcz nawet takiej dziecięcej, niczym niezmąconej. Moi drodzy, o co tu może chodzić? Kochani, tutaj może chodzić, że tak jakby niektóre osoby odnalazły w sobie i zaopiekowały się to wewnętrzne dziecko, tak? Tutaj może chodzić o takie przeszłe sprawy, które z radością będziecie wspominać, jakieś spotkanie z przeszłości, kochani. Tutaj też może być tego typu sytuacja, że będziecie mieć szansę, na przykład możliwość zrealizowania jakiegoś marzenia, kochani, z przeszłości, którego dotychczas nie mieliście możliwości zrealizować. Też może być taka sytuacja. Jakiś, powiedzmy, kontakt z osobami, wspomnienia. Bardzo przyjemna tutaj karta. Ale ta karta też sugeruje to, moi drodzy, że jeżeli coś w przeszłości było jakieś smutne dla Was, ciążące, to należy tylko wyciągnąć z tego wnioski i już nie ciągnąć tego za sobą, bo to są tylko ciężary, moi drodzy. I poddać się takiej radości po prostu. Następną kartą, kochani, dla Was jest karta arcykapłanki, która mówi o mądrości, kochani, którą czerpie nie tylko z książek, ale właśnie z obserwacji, z doświadczeń poprzednich. Także, moi drodzy, Wy możecie być w tej energii właśnie kapłanki.
Po prostu, tak. Ale kapłanka też mówi, kochani, o tym, że tu może być jakaś tajemnica do wyjaśnienia, albo, moi drodzy, to może być też tajemnica, która z przeszłości się wyjaśni. <clears throat> Przepraszam. I po prostu, moi drodzy, będziecie z tego bardzo zadowoleni. Następną kartą dla Was jest dziewiątka buław, która mówi, że ten tydzień będzie dość pracowity. Bo ta karta właśnie to sugeruje, kochani. Pracowity, ale taki wypełniony, moi drodzy, takim zadowoleniem. Oczywiście będzie to praca, taka trochę jakby przeciążenie, ale kochani, też znajdzie się czas na wypoczynek. Na wypoczynek, kochani, zasłużony, moi drodzy. Ale tu też nie chodzi w tej karcie, w tej dziewiątce buław tylko taką pracę, tak stricte, tylko też może być to, moi drodzy, praca nad sobą, praca nad pewnymi sprawami z przeszłości, moi drodzy. I również praca na przykład w domu, w ogrodzie, gdziekolwiek, kochani. Coś, co będzie Was bardzo zajmowało, a potem zasłużony wypoczynek. Kochani, tutaj dalej pojawia się dla Was, drodzy wodnicy, wisielec. Jest to bardzo dobra karta, bo po tej takiej pracy, po tych różnego rodzaju tam, powiedzmy, sprawach, załatwianiu, jakichś tam kontaktach z przeszłości, kochani, dacie sobie czas na takie zatrzymanie, czyli będzie to zatrzymanie. Może na pierwszy moment tam Wam się wydawać, że och, niedobrze, bo to się zatrzymało, stoi w miejscu, ale to jest zatrzymanie po to, tak symbolizuje karta, żeby po prostu przeanalizować wszystkie sprawy, spojrzeć właśnie z innej perspektywy na wiele spraw, czy to z przeszłości, czy na sprawy, które będą wiązały się z przyszłością, czy na partnera, partnerkę, kochani. To jest właśnie taka karta. Wstrzymanie, ale moi drodzy, ale z taką głęboką jakby zanurzeniem się w pewne sprawy i z szansą, z możliwością spojrzenia, kochani, wy sami to poczujecie, spojrzenia na swoje sprawy, na otoczenie swoje z innej perspektywy, co będzie bardzo korzystne dla was, kochani. I zrobienie jakichś spraw, załatwienie, czy to w pracy, czy w rodzinie, w inny sposób karty sugerują, żeby zrobić, niż dotychczas to robiliście, kochani. A ostatnią kartą dla Was jest karta dwóch Mieczy. No to jest karta mówiąca o wyborach, ale to jest karta mówiąca o takich trudnych wyborach, kochani, które taki przysporzą Wam taki dylemat. Będziecie się długo zastanawiać, w jaki sposób pewne decyzje, pewne rozwiązania dokonać, kochani. Ale karty sugerują, że bo tutaj jest też pokazane księżyc, który mówi o intuicji, że intuicja Was poprowadzi we właściwym kierunku i decyzja zostanie podjęta. I jeszcze wracając do tego właśnie, do tego wisielca, moi drodzy, gdzie macie możliwość spojrzenia na różnego rodzaju sprawy w inny sposób niż dotychczas, moi drodzy, to po prostu będzie pewnego rodzaju dla Was dylemat. Podjąć decyzję, moi kochani. Może to się tyczyć, jak wcześniej mówiłam, czy to pracy, czy to związku, czy to rodziny, kochani. Dość ciekawy, radosny, pracowity, a jednocześnie miesiąc taką z poważnymi dylematami, które trzeba będzie, moi kochani, staną na waszej drodze albo już gdzieś są, kochani, w waszym otoczeniu i trzeba będzie to, karty sugerują, rozwiązać. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.